Nie lubię tego cytatu. Ono też jest bardzo znane i było promowane w kręgach dialogowych. Ja mam jakby, no, mam szkolenie i z prowadzenia dialogów i z porozumienia bez przemocy, mediacji w porozumieniu bez przemocy. I dla mnie właśnie o tyle to jest trudny kawałek, że właśnie on każe wybierać. Chcesz mieć rację czy relację? Czy masz się podporządkować, czy upierać się przy swoim, nie? I to jest dla mnie w ogóle, no nie o tym ta rozmowa. <laughs>
A mi jest chyba trochę łatwiej z tym zdaniem, dlatego że mam jakiś pomysł na temat tego, skąd to zdanie się w ogóle wzięło i co miało oznaczać, jaka była jego intencja.
No. Aha.
I zrobiłyśmy trochę śledztwa na ten temat i okazało się, że mam rację, czyli że to jest duża szansa, że to jest tak, jak to pamiętam.
Mhm.
I opowiem o tym teraz.